Tylko gro, błagam cię, działaj dzisiaj normalnie, okej? Dzień dobry, witam was wszystkich w... No właśnie, tak jak obiecałam, koniec serii, która była na live'ach dochodowego życia. Postanowiłam, obiecałam wam, że nagram jako odcinek, bo tam niewiele nam zostało do zakończenia. Jeżeli ktoś nie zna Wiesi, to już tłumaczę, o co chodzi, ponieważ jakiś czas temu kupiłam sobie dochodowe hobby oraz życie i śmierć i postanowiłam zrobić z tego serię. Śmiertelne hobby już zaczęliśmy, ale jest jeszcze dochodowe życie do dokończenia. Brakuje nam tylko doprowadzenie biznesu Wiesi do końca. Najpierw było to garncarstwo, teraz zajmuję się tatuowaniem i z tego co pamiętam, to Wiesia powinna chyba spać. Także już Wam przypominam, tutaj jest właśnie taki część taka mieszkalna i tutaj jest właśnie jakby salon tatuażu z taką kawiarenką i niewiele nam brakuje do zakończenia. Nie wiem, czy jeden dzień, czy 2 dni. Także właśnie na ostatnim live'ie z dochodowego życia stwierdziliśmy, że ja to skończę na spokojnie na odcinku. No ponieważ live trwający pół godziny czy godzinę trochę nie miałby chyba sensu. Tu jak widzicie już mi się zew natury włączył. Ale nie będziemy go ogrywać w tej serii. W sobotę sobie zobaczycie film właśnie z ogrywania tego wyzwania. Ponieważ jak obiecałam i pisałam Wam, będę nagrywać te wydarzenia w The Sims. Już widzę, że się nie wyspałaś, czyli obudziłaś się z powodu aktualizacji, która była. A ja na początku wspomniałam, że chciałabym, żeby ta gra działała normalnie z tego względu, że doszły mnie słuchy jeszcze przed nagraniami, że coś się psuje. Coś się psuje. Dlatego też nie nagrywam Legacy <laughs> jako pierwsze. Tylko wzięłam się właśnie za kończenie tutaj tego. I jedna rzecz, bo ja wiem, że myśmy w trakcie tego pierwszego live'a ze śmiertelnego życia to sprawdzali, ale czy to działa nadal? Działa nadal, super. Cieszy mnie to niezmiernie, ponieważ długi czas był problem z tym, że pracownicy nawet po wejściu do kas czy do edycji miasta się resetowali. No i właśnie to, co mamy do zrobienia, czyli rozwij swoją małą firmę do rangi miejscowej legendy. To właśnie będziemy robić w dzisiejszym odcinku, tylko Wiesia niech nam się wyśpi. A ja zobaczę jedną rzecz. Mogę zmywać talerze, jednak naprawili, super. Czy na pewno to działa? Na pewno to działa, okej. Bo jeszcze tutaj porządek trzeba będzie zrobić. Nie, no jeszcze w trakcie tego sprzątania się umywalka zepsuła, no i ja nie mogę. Przecież masz ludzi od tego w tym sklepie.
A tak wracając w ogóle, jeżeli ktoś by nie pamiętał bądź nie wiedział, co my tutaj w ogóle mamy, to w zadaniach mamy otrzymaj tatuaż, pij kawę, wypij herbatę, zachowuj się przyjaźnie i tańcz. Nie określaliśmy klienta, bo jakby po co. A te zadania są po to, żeby jak najwięcej punktów zdobywać, bo samo otrzymywanie tatuażu, no cóż, zajęłoby nam trochę, a już praktycznie ten dodatek mam ograny. Wiesia, wiesz co, słuchaj, jest 8 rano. Otwórz już tutaj ten nasz zakątek dziary u Wiesławy.
Ah, Geshla.
Skorzystaj, zjedz coś, ogólnie to się ogarnij i idziemy pracować, nie? Chwila, my nie mamy żadnych resztek. No ekstra. Ekstra. Resztek do jedzenia nie. Ja widzę, że w wyposażeniu coś tu masz. Ale nic do jedzenia. To może zrób sobie deser owocowo-jogurtowy. Tutaj pracownicy już będą robić rzeczy. Ja już widzę, że coś tutaj nie działa. Chwila, niech ja zobaczę jeszcze tylko... Aha, bo oni nie mają zadań. Okej. Dobra. Teraz chwila, moment. Czy ja mam kogoś Nie, wszyscy mają praktycznie te... Ja na pewno was zatrudniałam, bo nie jestem pewna, a nie będę teraz tego sprawdzać. No ale okej. I ja potrzebuję jeszcze... Zachowuj się przyjaźnie. Ty... Może nie naprawiaj. Może po prostu wyrzucaj i zachowuj się przyjaźnie. A ty będziesz sprzątać i zachowywać się przyjaźnie. A to jest właśnie dziwne, bo wydawało mi się, że miał kogoś innego na pracowniku. Albo ja chyba zatrudniałam byle kogo, jak sprawdzałam, czy to działa, czy nie. I dlatego. No ale okej. Dobra, Wieśka, to słuchaj, przebierz się w twój normalny strój. Z tego co pamiętam, to masz pokojówkę, pokojówka bardziej i obsługuj stół do tatuowania. Nie umiem się... Kurczę! Mówiłam, że nie umiem się wypowiedzieć, po czym zapomniałam, że przecież ona jak tu nie podejdzie, to będzie sobie w mieszkaniu stać. Ej, tak to się nie bawimy. Stój przy tym stole.
A tamto naprawili?
Baz Shaven.
Nie.
No boy been
Dobra, to zamieńmy. I poczta przyszła. Rachunki na ile? 1300. To nie wygląda to źle. Ty oczywiście co poszłaś robić? Wziąć kąpiel. Dlaczego ty jesteś cała taka buru... Co? I nie przyjrzałam się, co tu się dzieje. A ja nie wiem, co się stało. Rachunki do zapłacenia? Nie no, zapłać normalnie. Reputację to już masz na maksa. I widzę, że prysznic się chyba coś zaciął. Dobra, i możesz tutaj teraz podejść. Tu będzie problem z tym pracownikiem. Z tym Sewerynem, więc myślę, że jego byśmy może zwolnili. No dobra. Bo dwóch pracowników nam w sumie wystarczy. A jak ten duch ma nam robić tutaj powodzie i razić nas prądem, no to tak nie bardzo.
Binka?
Okej. Coś tam jeszcze się zepsuło. Dobra, pozamieniamy to, bo oni nie naprawią tego nigdy, a muzykę my potrzebujemy. Ktoś chce tatuaż. No myślę, że taki ci zrobimy. I my chcemy włączyć, nie wiem, a elektronikę na przykład. Ja i tak chyba tego słyszeć nie będę, więc luz. Bo ja dobrze pamiętam, że tak, to żeśmy zrobili całe, tylko że
Mubaz Shaven.
ja zeszłam z tej reputacji neutralnej, żeby nam się tutaj dziwne rzeczy nie działy, bo właśnie mi się przypomniało, że na lewach coś było, że dostawaliśmy negatywne opinie. Właśnie też ze względu na to, ale w aspiracji to chyba jest zaliczone, nie? Tak, dokładnie. Myśmy tutaj robili reputację intrygancką. To jest kolejny tatuaż. O, taki na głowie może być. Tylko może taki brązowy? Jak losować, to losować, nie? A nie, że robisz mu tatuaż na głowie, a masujesz mu brzuch. Bardzo ciekawe.
No.
Ktoś jest rozgniewany i chce tatuaż.
No to niech będzie taki na ręce. No trochę szkoda, że to tatuowanie części ciała nie jest dopracowane w animacji. Ale na to już zwracam uwagę chyba na ostatnim live'ie, gdzie weszliśmy w to tatuowanie. Także polecam, jak ktoś nie oglądał, polecam, czy na przyspieszeniu, czy coś obejrzeć sobie. Bo ciekawe rzeczy się działy na tych live'ach ogólnie. Ja słów to przerosło moje wszelkie oczekiwania. Wiesława, przyjmij ten żeton jako wyraz mojej wdzięczności. Jaki żeton? Jaki znowu żeton? Ja nic nie widzę. Chyba chodzi o kasę.
So, Quinarb Flisaquab.
Dobra, już nie obsługuj, tylko myślę, że już sobie zamkniemy ten lokal. Relacje z klientami moglibyśmy poprawić. No dobra, przynajmniej już nie wystrój. Ale coś tam nawet zarobiliśmy. Ale dalej nie zdobyliśmy na tyle punktów, ile byśmy mogli. Ja sobie wejdę jeszcze do tych pracowników na chwilę. Ponieważ Malcolm. Ja bym ci może wyrzuciła to, bo masz to naprawianie. A Elizie dała obsługę tych barów i wyrzucanie tych rzeczy. Chociaż nie, to są wytworzone obiekty, to nie. To i tak nie, i tak nie. No dobra. Ale najważniejsze, żeby tam gadali z ludźmi chyba. Nie wiem.
Ah, Sul Sul.
Bo to idzie tak powoli, że ja myślałam, że jeden dzień wystarczy, a to nie. A nie jest pokazane, ile punktów jeszcze potrzebujemy. A i syf tutaj, jak nie wiem. Dobra, posprzątaj. Bo przecież pracownicy tego nie zrobią. Aha, bo do zmywarki idziesz. I tyle z twojego...
Yanka.
A, Wiesia! Ja chciałam, żebyś się zajęła innym hobby. Żebyś ćwiczyła sobie jogę. Bo ogólnie Wiesia swego czasu zajmowała się malarstwem, rzeźbiarstwem, garncarstwem. No trochę tego hobby ma też ze względu tutaj na tą podróż duszy. Coś próbowałam robić, ale tym się bardziej będziemy zajmować w trakcie live'u z śmiertelnego hobby. Najlepsza rzeźba jej w sumie zostało. Aha, i to z malowaniem też jej jeszcze zostało. Nie spełniałam tego jeszcze, ale malowanie robiła dlatego, żeby to tatuowanie trochę lepiej jej szło. To tam do ciebie przychodzi, no jest godzina 20, to jeszcze luz, ale brand, please you. Także myślę, że Wiesia sobie trochę poćwiczy jogi, ponieważ ma takie dodatkowe hobby przez nas ustalone, żeby trochę schudnąć, bo doszły mnie słuchy właśnie od Was na czacie, że joga pomaga w tym, ponieważ z Wiesi pewnego czasu zrobiła się kluseczka.
No i co? Ogarnie się i na następny dzień znów będziemy próbować skończyć tą serię. Wiesia 8 jest, już po 8. Ale przynajmniej się wyspałaś, ale otwieraj sklep. Okej? Jeszcze poza zdobyciem tego szczytu mi się przypomniało, że ja muszę zrobić jeszcze jedną rzecz. Jedną rzecz, która jakby musi się wydarzyć na koniec. Nie do końca będzie to wyglądało tak, jakby osoby będące na live'ach wtedy chciałyby, ale ja bym chciała, żeby ta rzecz się stała. Ale tym zajmiemy się na koniec odcinka. A jak już tam spełnimy sobie, słuchaj, czy ty możesz się przebrać i pokazać, jak ty wyglądasz w ogóle, bo ja cię pamiętam jako tą kluseczkę taką. Ale już nie wyglądasz źle, już ja nie wiem, czy to jest kwestia tego kombinezonu czy coś, ale już wyglądasz o wiele lepiej. Także podejdź tutaj. Ja nie wiem, jak zrobić te relacje, kurde, jak ty będziesz obsługiwać stół. Możesz sobie na przykład usiąść i z nimi chwilę pogadać, bo ja widzę, że ci pracownicy to tak niechętnie.
A few moments later.
Już popoprawiałaś te relacje, bo by się przydało potatuować trochę. Bo jakby to jest główny zamysł tego miejsca, że masz tatuować. Okej, ktoś już tutaj chce tatuaż. To już szybko poszło, jak chwilę z nimi pogadała. Myślę, że ten byśmy zrobili. No. I nawet nie powiem, kurde, działa to. Coś tam popoprawiali. Nie jestem w stanie sprawdzić, czy naprawili wszystko w aktualizacjach przez ten czas, kiedy mnie nie było, kiedy nie nagrywałam. Kiedy nie nagrywałam, szczególnie czwórki, raz tam w sumie nagrywałyśmy, mogę wam już tak zdradzić, aczkolwiek potem się zaczęły dziać różne rzeczy, o których mi pisaliście, że właśnie czy te śmieci nie działają, ciąże nie działają, ale tego nie jestem w stanie jakby wszystkiego sprawdzić. Jakby miała dłużej nie działać, no to tak trochę kicha, bo jedna z głównych serii nie mogłaby być kontynuowana przez jakiś czas. Ale na szczęście EA jakoś ostatnio naprawia te błędy. Dziwne błędy. A Akira chce tatuaż? Czy tak tylko pogadać? Bo pamiętam, że chyba Akira u nas pracował. Tak, Akira u nas na pewno pracował. Akira, Bella i chyba ktoś jeszcze. Może coś takiego na plecach ci zrobię. Wiktor? Nie.
Clap it. Web.
Akira? Robisz ten tatuaż czy nie? Chyba zrezygnował.
Mubaz.
No idzie znowu. I znowu muszę losować, czy znajdę ten tatuaż, który ja chciałam ci zrobić. O, tu jest, dobra. No dobra, no tu jest fajnie, że ta animacja jednak, że rzeczywiście tatuuje go na plecach. No to chociaż tyle dopracowali, a nie, że leży na brzuchu, a ona mu plecy robi. Really? Już mi się przypomniało, czego ja w tej grze nie lubiłam. Mam nadzieję, że zadowolony z tatuażu. Weź jeszcze tam z kimś pogadaj, bo jest 17, kończymy już to.
Yeah.
<clears throat> Jezu, ile tu je ludu. A ja nie zobaczyłam, ile poprzedniego dnia mieliśmy punktów. A teraz sobie spojrzę na to.
Ah,
Chociaż i tak nie wiem, ile mamy mieć łącznie tych punktów do zakończenia tego, więc...
Nisoda. Oh, Moochie Peachy.
Ale ty się tam jeszcze jakoś trzymasz, tylko ktoś babeczkę zostawił.
Ah.
Dobra, wiecie co? Słuchajcie, bo jest 20, nie?
Sibawa. Funichi Parsife Robin.
Jakość. Okej. Dobra, 266 do renomy firmy. Ale dalej nie mamy maksa? To jest grane. Nie mówcie tylko, że to zepsuli. Się nie nalicza, bo mnie szlag jasny trafi. Jeśli jako, że jest późno, to ja się zastanawiam, czy jest sens, żebyś ty dzisiaj jogę ćwiczyła. A zanim ty się ogarniasz tutaj, no to będzie 23, to dopiero prysznic bierzesz. A, dobra. To dzisiaj odpuszczamy jogę i idź po prostu spać. 7, a ty się już wyspałaś? Dobre. No to tam, wiesz, poogarniaj się trochę. Ja poczekam do 8 i otworzę ten sklep, mimo że jest sobota. Ale no kurde, trzeba tutaj robić. A, już jest 8. <laughs> Właściwie po 8. Tak, możesz posprzątać. I sobie zjeść. Tak, pozwalam ci. Co ty tu masz? Oddanie, ćwiczenie czyni mistrza. Aha. A nie, bo ty masz cechę ćwiczenia czyni mistrza. Okej, dobra. Ale Wiesia, ja bym chciała, żebyś ty w sklepie była. I może jeszcze tatuaże robić. Albo zatrudnić. Nie no.
Combo.
Nie po to cię uczyłam tej umiejętności, żebyś teraz z tego nie korzystała.
Mortimer. Ile to widziałam na końcu coś ciekawego. Takie różowe? Może być? Okej. <laughs> O nie. Ale tak tatuowanie na szyi.
Newbie, new.
Morty, hardo, hardo. A czy nie bierzmy pod uwagę tego, że ja to wybrałam, nie? Bo Morty sam zachciał, żeby nie było. Lubisz tęgie rozkminy, idealna w roli guru techniki. Nie, nie chcę, żeby szła do pracy jako guru techniki. Okej, czyli Mortiemu też bardzo się nowy tatuaż podoba. Dobra, Brent czy... Nie, to jest Bob. Boziu, ja Simów mylę. Znowu głowa. Czy może policzek? O, takie te na tym, takie zielone. Okej. Okay. Ja wiem, że na odcinku nie ma z tego takiej frajdy jak na live'ach, ale no...
Aha. Ooh. Walbish.
A ten tatuaż to u nas zrobiłeś? Taki ładny.
Sonoy.
I może tatuuj mu twarz, a nie brzuch. Halo, Wiesia? Jeszcze napiwek dostałeś od Boba. Okej. No dobra, Lili. Uhuhuhuhu. Może takiego kwiatuszka? Ten tatuaż to arcydzieło. No nie wiem, zwykły kwiatuszek. O cio, Wiktor. Musimy ci znaleźć coś głupiego, takiego bardzo głupiego. Może tu, nad tyłkiem. I też różowe. O, to musi być głupie. Jakby osoby oglądające Legacy wiedzą dlaczego. I kolejny tatuaż. Kurde, coś dużo tych tatuaży. Taki szmok, tylko... Nie, ten czerwono-czarny mi się podoba. Dobra. I chyba będziemy zaraz zamykać. No i tu rzeczywiście tatuuję jej nogę.
Sonoy.
To co, niektóre animacje dało się zrobić, a niektórych nie? Dzieło sztuki, przyjmij napiwek, super, że dajesz nam zarobić i jesteś zadowolona z jakości. A ja myślę, że hola hola, Miko już nie. Nie, Miko już nie. Zamknijmy to. I dostaliśmy 422 punkty do renomy firmy. Czy możemy już? Nie jeszcze? Oh my goodness. Dobra, weź to zamień. Powiedzmy, że kupiłaś nowe. W sumie tak to chyba działa. No nieważne. Zjedz sobie coś. Kurde, Wiesia, wstawaj. Wstawaj. Bo Robin coś się tutaj pomyliło.
Możesz.
Aha.
Poszłaś sobie? Dziękuję. Czyli ci włamywacze dalej są durni, jak nie wiem. Raz się tylko zdarzyło, że była trochę mądrzejsza. Ale to raz na 5 włamań? Prawie 9:00. Jeszcze nie otworzyłam sklepu, kurka. Ale ty dzisiaj sobie chyba z kimś pogadasz. I posprzątaj, bo ci twoi pracownicy tak do sprzątania to nie bardzo. No hello. Nie mieliście tego zrobić przypadkiem wczoraj? Katrina Coffee, no ho, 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 dzieje się. No ale tu się dużo działo na tym zapisie w sumie. Także nic mnie nie zdziwi. Nie, ty miałaś pogadać z kimś. Bo masz mało towarzystwa. I myślę, że możesz tu podejść. Nie, nie rozmawiaj tutaj. Nie, nie, nie. Podejdź. Jak już te towarzystwo masz tak w miarę, to obsługuj ten stół do tatuowania. Bo chyba z tego jest najwięcej punktów, mi się tak wydaje. Dobrze, już mamy pierwszy tatuaż. Ja myślę, że może coś takiego. Takie jasne, okej.
Yibs. Yibs.
Ona dotrze na ten tatuaż, czy... Dotrze. Czy ja mam wrażenie, czy ci Simowie są trochę mądrzejsi niż ja grałam ostatnio?
Bombcaro. Sigluna.
Wolę nie zapeszać. I co, ty nic nie powiesz na tatuaż? Ale już mamy kolejnego klienta na tatuaż. Co tobie by zrobić? Może coś takiego? Myślę, że niebieskie by pasowało. Ale chodź tu! Co? Głośnik się znowu zepsuł? Kurde. Możesz karnawałowe rytmy. Bo ludzie muszą tańcować, żeby punkty nabijać. A bez sprawnego głośnika to w densy nie pójdą. Morty, kolejny tatuaż. Daddy, please. Ojejcio, jaki ty... Nie, tylko pieska ja chcę mu zrobić.
Norna M. Kaflu?
Ale mógłbyś się umyć najpierw. Morty. Wiesława chyba lubi tę piosenkę. Czy można uznać, że lubi karnawałowe rytmy? No raczej tak.
Ah, Kasama. Oh, Sigluna.
Będzie jej się milej przy tym pracowała, jeżeli lubi taką muzykę. Dobrze, jest 19:00. To ja myślę, że my już zamkniemy na dzisiaj. A ile punktów mamy? Wystarczająco, żeby w końcu osiągnąć To miejską legendę. O, jak pięknie, jak ładnie, jak mnie to cieszy, że już w końcu to zakończyliśmy. <laughs> Ale ja jeszcze coś zrobię, nie martwcie się. Okej, dobrze, co my tutaj mamy? Mała firma Simki o imieniu Wiesława osiągnęła ostatni poziom renomy i ma teraz rankę miejscowej legendy. Wiesława zdobyła 3 punkty bonusowe, za które może kupić bonusy dla firmy. Podstawowa cena za wstęp oraz cogodzinna opłata pobierana od klientów jej małej firmy uległy podwyższeniu. Biznes odwiedzi teraz więcej klientów. No okej. Imię Wiesława stało się synonimem firmowego sukcesu. Każda firma, którą prowadzi ta Simka, zyskuje na popularności. Wiesława doskonale wie, jak wzmocnić pozycję marki na miejscowym rynku. Zdobyta cecha ukochana marka. Ci Simowie tworzą markę, którą uwielbiają wszyscy, co prowadzi do kolejnych sukcesów małych firm. Każda prowadzona przez nich mała firma będzie otrzymywać pozytywne oceny, a klienci będą zostawiać premię za pozytywną relację, jeśli firma im się spodoba. No okej. I tutaj coś z podróży duszy. Czy nadejdzie czas, Wiesława może się odrodzić. Dzięki osiągnięciu tego wierzchołka podróży duszy Wiesława może rozpocząć całkiem nowe życie, do którego przeniesie część swoich wspomnień. Jeśli jest duchem, może się odrodzić w moczarach zguby, a jeśli wciąż żyje, może to zrobić w chwili śmierci. No okej. Introwertyk, no ja tam nie wiem. Zobaczmy, co my tam mamy w tych bonusach jeszcze. Co mamy? Naddźwiękowy gwizd. Gdy firma jest otwarta, Wiesława będzie nosiła przy sobie ukryte urządzenie emitujące dźwięk o wysokiej częstotliwości, które zmusi niektórych pobliskich klientów do wyjścia. Bez obaw nowi klienci nadal będą przychodzić, a przecież nikt nie opuści terenu firmy bez uiszczenia opłaty za wstęp. Aromat, dzięki któremu nie da się oprzeć, zapach nie tylko zachwyci klientów, ale też sprawi, że będą bardziej skłonni zostać dłużej. No to ja myślę, że to sobie weźmiemy. Handel wymienny, gdy mała firma jest otwarta, klienci mogą oferować zapłatę za produkty za pomocą obiektów kolekcjonerskich zamiast simoleonów. No okej, jakby okej. I święto klienta, wszystkie towary i usługi, a także wstęp do lokalu będą darmowe. Firma zawsze zapewni pozytywne doświadczenia. Ja nie chcę. Ja tu coś mam otwarte już. Pamięć mięśniową może. Weźmiemy. Czyli mamy wszystko. Czyli Wiesia. Oficjalnie możemy powiedzieć, że zakończyłyśmy, Wiesiu, moje ogrywanie dochodowego hobby. Tak jak mieliśmy to w tym odcinku zrobić. Ale że jest do zrobienia jeszcze jedna rzecz. Pół sekundy później, jak widzicie, coś tu się pozmieniało, coś tu się pojawiło, nie bez powodu. Wiesia, chodź na chwilę do domu. Jedną rzecz tylko zrobimy na koniec. Jedną rzecz.
I daję ci spokój. Dobrze? Zaadoptujmy psa. Nie wiem, czy wziąć szczeniaka, ale to musi być ona. Jorka może nie. Jack Russell. No może być Jack Russell. No jest dorosła, więc okej. Tylko miejmy nadzieję, że będziemy mogli zmienić jej imię. Przywitaj się z nowym pieskiem. No okej. I zaadoptuj. Tak. Mogę zmienić imię i część z Was pewnie się domyśla, jak ją nazwę. Będzie to nasza Czesia. Jeszcze dopiszemy jej nazwisko, żeby było wiadome, że na pewno Czesia jest z Wiesią.
Joe.
Tak, mamy to, była mowa na live'ach o tym, żeby była Wiesia i Czesia, a i ja stwierdziłam, że dobrym pomysłem na koniec serii, żeby już jej nie przedłużać, będzie zaadoptowanie Wiesi psa. No i tak jeszcze pokrótce dodam, że właśnie ten pies to miała być właśnie nasza Czesia. Początkowo to miało być dziecko z Mrocznym, ale że postanowiliśmy jakby życie i śmierć ograć w osobnej serii,
Oh. Bimba.
no to ten pomysł jakby odpadał, a Czesia przecież jakoś pojawić się musiała.
Yeah. Bimba.
Więc dobrze, że mi się na sam koniec przypomniało.
Awesome. Wabret.
Myślę, że tym pozytywnym akcentem, że Wiesia w końcu spełniła swoją aspirację oraz zaadoptowała małą Czesię, skończymy na dzisiaj.
Toy. Yabya. Bimba.
Skończymy już tą serię z dochodowego życia.
Into.
Może z Wiesią i Czesią kiedyś się zobaczymy na jakimś wyzwaniu czy wydarzeniu w The Sims 4.
Arboinga. Osbu. Bimba. Yeah. Arpinaya.
Bardzo możliwe, bo ja sobie ten zapis oczywiście zostawię.
Walnish. Kenja.
A Was zapraszam do komentowania, zostawiania łapek w górę oraz subskrypcji i widzimy się w następnym.
Oopla. Felba. Hepatoy.
Bye!